No siemano, wszystko mamy ustawione, mamy przechwytywanie wskaźnika myszy, nam się fajnie rusza. No i dobra, przechodzimy do Shotcuta. Wezmę sobie jakieś tam, nie wiem, dwa dowolne jakieś filmiki, jeden tu, otwórz. Jeżeli otworzymy, to nam się od razu wczytuje tu fajnie na listę odtwarzania. Dobra, co ja tu chciałem dzisiaj Wam pokazać? Dzisiaj chciałem Wam pokazać właśnie takie przejście, czyli bierzemy sobie jeden film, przeciągamy na oś czasu, później drugi, dwa razy klikamy, przeciągamy na oś czasu. Musimy wyłączyć sobie ten tu magnes, żeby nam się zachodziło. Nakładamy sobie jeden film na drugi. Tu sobie powiększymy i mamy już przejście. No dobra, takie zrobiłem na pałę to przejście. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Normalnie jest to przejście domyślne, takie przenikanie się. Żeby to fajnie urozmaicić, to pokażę Wam najlepsze filtry do tego. Pierwszym takim filtrem będzie glitch. I jeżeli sobie wciśniemy glitch, to już mamy takie fajne przejście. No widzimy, pyk się pyka, ale żeby ten glitch jakoś działał, w ogóle do wszystkich przejść najlepiej to robić. Wstawiamy ścieżkę jeszcze audio i tu sobie dodamy jakieś przejście takie. Ja mam tu gotowe takie oczywiście. Trzymam sobie tu przejścia, efekty dźwiękowe, o tu będzie. O, nawet mam taki glitch transformation. Możecie sobie to gdzieś tam znaleźć albo wygenerować jakoś, no jak tam. Oczywiście filtr glitch możecie sobie wyregulować, żeby tu częstotliwość była mniejsza lub większa, te wielkości bloków, intensywność koloru, od szarości takiej po takie kolorowe wstawki. No powiedzmy sobie takie, tak sobie ustawię też. No. I to jest fajniejsze już niż takie normalne przejście płynne. To jest jeden filtr. Odznaczymy sobie go, żeby nie był aktywny. Innym filtrem to jest RGB Shift, który ja używam często też. To jest takie zamazanie fajne i takie, można powiedzieć, rozmycie. Też oczywiście możemy sobie tu zmienić, zwiększyć, nawet wymaksować. No wymaksować to już takie nam się robi tu okienko, więc jedno trzeba troszkę zmniejszyć.
Wymaksowanie nie za dobrze już to wygląda, trochę mniejsze jednak. Domyślnie nawet to jest tam 40% jest ok, no ale możecie sobie tam wyregulować albo w jedną stronę bardziej przesunąć, albo w drugą nawet. No i taki RGB Shift.
Trochę podobnie jak glitch działa, tylko to przejście najlepiej przejście, a nie słyszycie w ogóle tych przejść, no bo ja tu nie włączyłem. Kurde, no robię przejścia, a nie włączyłem teraz.
O, teraz słychać. Trzeci filtr, taki, który fajnie się stosuje, to jest zoom, czyli rozmiar, pozycja i obrót. Ten zoom tu się wstawia. I co? Najlepiej go, za duże jest przejście. No może być też oczywiście ten taki zoom, ale lepiej go zrobić na keyframesach, czyli włączamy sobie tu keyframesy, użyj klatki kluczowej. Tu sobie możemy powiększyć. No i co? Na końcu sobie ustawiamy w pozycji wyjściowej, czyli 100%. Sobie możemy zwiększyć coś takiego albo w kilku miejscach. Postaci. I jak to wygląda teraz? O, widzimy takie fajne zawirowanie, takie stwarza wrażenie takiego jakby uderzenia. To jest fajny filtr, możecie sobie zastosować. Kolejnym filtrem, jaki tu przygotowałem, to co to jest? Vertigo. Tylko nie wiem, czy ten filtr tak nazywa teraz. Bo kiedyś to... A, było Vertigo, jest Vertigo. No i co to Vertigo nam daje? To jest takie, o, takie powiedzmy powielanie klatek tych samych i to stwarza takie wrażenie takiego fajnego, takiego rozmycia, o, rozmycia. No, widzimy na stop klatce widać to bardziej, lepiej, że ten filtr jest taki jakby, o, jakby się robił taki w środku tunel, można tak powiedzieć. No. O, widzicie? Tylko trzeba oczywiście sobie tam wyregulować, no jak weźmiemy za dużo, to jest zamazane, czyli z pozycji wyjściowej startujemy i tu sobie możemy zmniejszyć, nie, troszkę jednak zwiększyć na 25 powiedzmy, o to chyba fajne. Tak, o, wtedy macie fajne taki sztuczny zoom, można powiedzieć, to jest. To jest fajny filtr. Dzięki za oglądanko i do następnego razu. Pamiętajcie o subskrypcji, bo to pomaga w promowaniu tych treści, które tu przedstawiam. Narka, cześć! Takie